Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Was bardzo serdecznie. Witam Was tekstem Ewangelii według świętego Mateusza z dziesiątego rozdziału. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić, w owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna, dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Tak sobie zapisałem, patrząc w to słowo, też trochę zmagając się z nim, jako takie hasło: postępuj mądrze i ufaj Panu. Po pierwsze, to, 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 to słowo jest mocne, bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Przemyślni jak węże, też można by tak oddać. Co to znaczy? To znaczy przewiduj, bądź przewidujący, bądź zapobiegliwy, mądry, świadomy tego, co się dzieje. Bardzo, bardzo ważne. A to niewinni, yy, nieskazitelni jak gołębie, to znaczy właśnie niewinni, czyści, niezabrudzeni, tak? Yy, znaczy to ze sobą współgra, tak? To znaczy yy, bądź czysty w sercu i nie bądź naiwny też, nie bądź nie, nierozumny, tak? Yy, to, to, to wszystko się tutaj nam, nam łączy. Yy, I to jest pierwsza cecha bardzo ważna, żebyśmy byli dobrymi chrześcijanami i, i, i dobrze po prostu żyli, tak? Mieć tą mądrość, o tą mądrość i tą świadomość naszego życia się starać i dbać o czystość serca. Druga sprawa to jest to, żeby ufać Bogu. Ten tekst jest w kontekście prześladowań, ale przecież to dotyczy wszystkiego, żeby ufać Panu, który będzie dawał odpowiednie słowo, odpowiednie rozwiązanie, odpowiednią jakąś intuicję, natchnienie.
No a trzecia rzecz, ufajmy Panu, niezależnie od tego, jakie są reakcje na przykład na nasze życie Boże. To jest mocne słowo, brat wyda brata, dzieci powstaną przeciw rodzicom, nawet o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Kiedy przyjmujemy Jezusa, bo jesteśmy mądrzy, kiedy chcemy żyć tak, jak On mówi, no to, to czasem to jest też trudne dla, dla tych, którzy są wokół nas, którzy nie akceptują tego, nie przyjmują tego. Mogą z tego być jakieś, jakieś napięcia, by nie powiedzieć już wojny. I to nie jest to, że Jezus chce wojny, tylko yy, no, Ewangelia domaga się odpowiedniej reakcji, odpowiedniej odpowiedzi. Yy, Kiedy ufamy Panu i jesteśmy mądrzy, yy, to nawet w tych trudnościach jakoś się odnajdziemy. No. No to dzisiaj tak zawiało grozą, ale nie, jest z nami Pan, który nam we wszystkim pomoże. I tego spotkania z takim Panem bardzo serdecznie Wam życzę. Pozdrawiam.